Tworzenie kopii zapasowej to jedna z ważniejszych rzeczy, o jakich powinien pamiętać administrator. Jednak nie jest to do końca standardem. Nie bez powodu w świecie IT panuje slogan, iż ludzi możemy podzielić na tych, którzy wykonują kopie zapasowe, bądź też tych, którzy dopiero zaczną je wykonywać. O tym, jak ważne jest wykonywanie kopii zapasowych danych, nie muszę chyba nikomu przypominać. Jednak pamiętajcie także o wykonywaniu kopii zapasowych konfiguracji urządzeń sieciowych. One także mogą paść atakiem hakerów. Mikrotik, a bardziej RouterOS, daje nam kilka możliwości wykonywania kopii zapasowych. Jedną z nich jest kopia binarna, która przechowuje wszystkie ustawienia systemu, włącznie z MAC adresami interfejsów sieciowych oraz ich statystykami. Pamiętaj jednak, że jeżeli używasz OpenVPN-a, ta kopia nie przechowuje certyfikatów. Certyfikaty należy wyeksportować ręcznie i później po odtworzeniu je zaimportować. Kolejną metodą jest eksport do pliku tekstowego. W ten sposób możemy zrobić kopię tylko części konfiguracji, nie musimy eksportować całości. Jest to bardzo przydatne, jeżeli szukamy jakiegoś problemu i naszą konfiguracją dzielimy się na różnych forach czy grupach dyskusyjnych, nie musimy w tym przypadku zrzucać całej konfiguracji. Zaczynamy od pierwszej opcji, czyli kopia binarna. Przechodzimy na Files i klikamy w Backup. Pole Name podajemy dowolnie, uzupełniamy pole Password, jeżeli chcemy zaszyfrować kopię. Po kliknięciu w OK, w Files utworzy nam się nowy plik z nazwą .backup. Za pomocą drag and drop możemy przenieść plik z kopią na lokalną maszynę. Do automatyzacji wrócimy później. Jak wspominałem wcześniej, drugą opcją jest eksport. Nie musimy skupić się na eksporcie całej konfiguracji, możemy skupić się tylko na poszczególnej części. Załóżmy, że chcemy wyeksportować tylko ustawienia serwera DHCP. Otwieramy New Terminal i przechodzimy na IP DHCP Server i wydajemy komendę export. W parametrze file podajemy nazwę pliku. Zwróć uwagę, że w przypadku użycia komendy /export zostanie wyeksportowana cała konfiguracja, pomimo iż znajdujemy się w gałęzi IP DHCP Server. Jeżeli chcemy wyeksportować tylko daną część, musimy użyć samego słowa export. Jeżeli szukasz pomocy na różnych forach czy też grupach dyskusyjnych, przy okazji zapraszam na naszego Discorda, bardzo często zostaniesz poproszony o zrzut konfiguracji czy też eksport konfiguracji. Jeżeli korzystasz z routera w wersji 7.x, nie musisz martwić się o dane wrażliwe, one są z automatu ukrywane czy też nie dodają się do eksportu. Natomiast jeżeli korzystasz z wersji RouterOS-a mniejszej niż 7.0, dodaj parametr hide sensitive na true. W innym przypadku wszystkie dane wrażliwe zostaną także dodane do eksportu.
Ok, wiemy już, jak przygotować kopię, czy też wyeksportować kopię. Teraz przejdziemy trochę do automatyzacji, a mianowicie podzielimy to na dwie części. Najpierw wyślemy naszą kopię za pomocą adresu mailowego, czy też wyślemy to na maila. Drugą opcją będzie wrzucenie kopii na serwer Mikrusa, czy też na dowolny VPS, którego używacie. W pierwszej kolejności musimy przygotować serwer SMTP. Przechodzimy na Tools i E-mail. W polu serwer podajemy adres serwera SMTP, port, port serwera SMTP, start TSL, tak nie, w zależności od ustawień waszego serwera. W polu from należy podać adres e-mail, z którego będą wysyłane powiadomienia. User najczęściej też jest adresem mailowym. Hasło, hasło do waszego konta mailowego. Klikamy OK i przechodzimy do przetestowania konfiguracji. Wszystkie skrypty, które wykorzystam, możecie pobrać bezpośrednio ode mnie z bloga grzegorzkowalik.com bądź skorzystać z mojego GitHuba, link w opisie. Przechodzimy na system, Scripts i dodajemy nowy wpis. Pole name podajemy dowolnie, w source wklejamy skrypt. Skrypty w GUI są trochę mało czytelne, dlatego po wklejeniu i zapisaniu skryptu zawsze warto je dodatkowo zmienić z poziomu konsoli, w której jest kolorowanie składni. Przechodzimy na New Terminal i edytujemy skrypt. Dodamy lekkie poprawki stylistyczne. Pamiętajcie, aby w konfiguracji skryptu zmienić adres mailowy, na jaki ma zostać wysłana kopia. Już kilka wpadło na mojego Gmaila, także dzięki. Przygotowany skrypt musimy dodać do harmonogramu zadań. Wybieramy System, Schedule i plusem dodajemy nowy wpis. Name podajemy dowolnie, Start Date i Start Time wybieramy, kiedy pierwszy raz ma zostać uruchomiony task. Pole Interval oznacza, jak często zadanie ma być wykonane. W polu On Event musimy podać dokładną nazwę skryptu. Duże i małe litery mają tu znaczenie.
Drugą opcją z automatyzacji jest przesłanie kopii na serwer SFTP. Ponownie skorzystamy z Mikrusa. Proces dodawania skryptu i tworzenia zadania jest identyczny jak w przypadku wysyłania maila. To, co jest ważne przy konfiguracji SFTP, w linii, gdzie mamy fetch URL, ścieżka do pliku musi zawierać nazwę kopii. Nie możemy dodać pliku po SFTP bez jego nazwy. Warto wcześniej sprawdzić połączenie, na przykład za pomocą FileZilla.
Come to my house, baby.
Od wersji 6.44 możemy kopię wrzucić bezpośrednio do chmury producenta. Jednak w pierwszej kolejności musimy aktywować usługę DynDNS. W tym celu przechodzimy na IP, Cloud i uruchamiamy usługę DynDNS. Następnie wracamy na File, przechodzimy na zakładkę Cloud Backup i klikamy w Upload Backup. Action zostawiamy Create and Upload, Name możemy podać dowolne, pole hasło nie może być puste, także podajemy dowolne hasło i klikamy na Start.